Dzień dobry Państwu, witam ponownie. Dzisiaj przed sklepem nie udało mi się doświetlić tego mojego pomieszczenia. Trochę tu głośno, bo samochody jeżdżą, chociaż sobota rano i jest ich naprawdę stosunkowo niewiele. Dzisiaj przedstawiam Państwu te oto spodnie firmy Lahti Pro. Jest to zupełnie nowy model L, L czterysta pięć osiemnaście we w miarę budżetowej cenie. Już na pierwszy rzut oka widać, że się różnią od tego modelu topowego, chociażby przez to, że mamy tutaj dużo więcej poliestru. Ja oczywiście wszystko to potem pokażę dokładnie przy biurku. No hałas jest tu niesamowity. Pokażę to dokładnie przy biurku, natomiast no w tej chwili pokazuję to dlatego, że no tu lepiej widać kolor, lepiej widać, jak to leży, a tamten czarny materiał po prostu zlewa mi się z tłem. Co jest istotne tutaj? Ja już kiedyś wspominałem o to, że w Lahti Pro mamy dosyć wąską rozmiarówkę, te rozmiary S, M, L, X L powodują to, że nie da się tak dokładnie dobrać sobie rozmiaru. Ja w tej chwili mam na sobie rozmiar X L, który pasuje mi całkiem dobrze w pasie. W miarę swobodnie sobie wkładam tutaj ręce w kieszenie. Myślę, że nawet dużo lepiej niż w wielu normalnych jeansach, które mógłbym kupić sobie w sklepie. Natomiast w momencie, gdy próbuję wykonywać jakieś przysiady, zginać kolana, to owszem, ja to zrobię, ja to zrobię, natomiast czuję, że te spodnie mam na sobie i kiedy robię przysiad, to tutaj z tyłu zjeżdżają mi w dół. Ja za chwilę założę rozmiar dwa X L, zobaczą Państwo, jak to wygląda. Mi osobiście przeszkadza tam jeden element, natomiast z pewnością są dużo wygodniejsze. W tej chwili mam na sobie rozmiar dwa X L, no czuję się w nich dużo wygodniej. Wiadomo, ręce wkładam tutaj sobie jeszcze swobodniej w kieszenie. Tutaj mamy te kieszenie narzędziowe, które podobnie jak w takim modelu, który pokazywałem wcześniej, stretchowym, możemy chować sobie tutaj do środka. Co jest istotne, te kieszenie w środku są tak uszyte, albo raczej te narzędziowe są tak uszyte, że są w kształcie właśnie tych głównych kieszeni, dlatego na swobodnie, na płasko sobie je kładziemy do środka i zupełnie nam one tutaj nie przeszkadzają. Wracamy jednak do naszego rozmiaru. Czuję się w nich dużo luźniej, oczywiście tutaj w pasie już mi tutaj lekko to wszystko lata i lekko się suwają z tyłka. Natomiast co mi przeszkadza? Przeszkadza mi to, że nie wiem, jak to w rzeczywistości wygląda, bo widziałem się tylko w lusterku. No będzie można to teraz określić, y, ocenić na widoku z kamery.
Jeden rozmiar z X L do dwa X L i nagle wydaje mi się, że ten stan spodni powędrował mi tutaj aż pod pępek. Dokładnie, powędrował mi, mi aż pod pępek. Ja tego nie lubię, przyzwyczajony jestem do spodni z niskim stanem i te trochę mi przeszkadzają. Natomiast jeśli chodzi o praktykę, no to ja tutaj widzę dużą różnicę. Tutaj już szerokość nogawek jest sporo większa. No tak jak to mi przeszkadza właśnie przede wszystkim tutaj, w tym miejscu, powyżej kolan, w udach. Także jest to taki newralgiczny punkt. Wiem, że dla wielu ludzi jest to taki sam problem, dlatego akurat teraz o tym mówię, bo wydaje mi się to dosyć ważne. Spodnie są według mnie bardzo fajne, przeznaczone do zupełnie innej pracy niż te model L czterysta pięćdziesiąt, te topowe, najdroższe. I chociażby z racji tego, tego poliestru jest tutaj dużo więcej. Naszyty jest prawie na, podejrzewam, że dwie trzecie nogawki z przodu. No ale tak jak mówiłem, będę o tym mówił później przy biurku. Są to spodnie do zupełnie innej pracy, przeznaczone jednak do tego, żeby dużo szybciej się zniszczyć, żeby wykorzystywać je w dużo no, trudniejszej, bardziej brudzącej robocie. Dlatego też nie mogą kosztować dwieście złotych, bo po prostu szkoda tego. No wreszcie mamy nasze spodenki tutaj na rozkładówce na biurku. Gramatura dwieście siedemdziesiąt gram, oczywiście jest to wartość średnia, czyli tam, gdzie mamy te wszystkie ponaszywane łaty z poliestru, spodnie są grubsze, gdzie jest jeans, tam są ciężkie, cięż, cieńsze. Ten jeans nie jest za gruby. Ja to troszkę widzę nawet jak światło przez niego prześwituje, także w sam raz do pracy wewnątrz, na lekką zimę, na jesień. W sześćdziesięciu procentach spodnie składają się z bawełny, w dwudziestu procentach z czegoś, co producent określa mianem rajon, jest to po prostu wiskoza. Wiskoza to także jest materiał naturalny, także nie należy się tego obawiać. No i dwadzieścia procent to jest poliester. Jak przypuszczam, wiskoza i bawełna to jest po prostu mieszanka, z której wykonany jest ten jeans. Albowiem spotykamy też na rynku dżinsy wiskozowe i to nie jest żaden wielki ewenement. Natomiast poliester to są po prostu te wszystkie naszywki w miejscach narażonych, narażonych na uszkodzenie. Mamy dwie kieszenie główne tutaj. W nich mamy dwie wszyte kieszenie narzędziowe. Voila, one nie są odczepiane. Są wszyte tutaj do pasa na stałe. Mamy w nich tutaj jedną dużą kieszeń, jeden, drugą, trzecią przegródkę. Tutaj to samo plus te, te pętelki do mocowania czegoś. Te kieszenie chowamy spokojnie tutaj do środka. O czym musimy wiedzieć?
Ja to pokażę potem od wewnątrz. Te kieszenie są w kształcie kieszeni wewnętrznych, czyli jak sobie tutaj na płasko włożymy, nawet jeśli włożymy tu jakieś drobne przedmioty i schowamy do środka, to mamy je po prostu dodatkowo zabezpieczone, a do tego zupełnie nam one nie przeszkadzają, jak trzymamy je tutaj właśnie w środku. Ja teraz pokażę, jak to wygląda od wewnątrz. Tutaj mamy schowaną tą kieszeń narzędziową. Ona na płasko sobie leży w normalnej kieszeni, nie zwija nam się nigdzie w trąbkę, nie przeszkadza, nie przeszkadza, nie uwiera. E, mogą mi Państwo uwierzyć, ja to miałem na sobie, e, praktycznie w ogóle tego nie czuć. Na lewym udzie mamy kieszeń narzędziową, przyszytą na płask do nogawki. Na niej mamy kieszeń na telefon komórkowy, całkiem spory smartfon nam tutaj wejdzie, zapinana na rzep. Tutaj ta jedna kieszonka jest na zamek, na suwak zamykana. Pod nią jeszcze jedna płaska. To są dosyć płaskie kieszenie, nie ma tutaj tego odszycia od nogawki. Także no, grubych rzeczy tutaj nie włożymy. Tutaj mamy dwa takie sloty, dwie przegródki do wepchnięcia, nie wiem. Na prawym udzie mamy kieszeń z przodu zamykaną na rzep. Ona jest bardzo duża. Pod całą tą łatą poliestrową <laughs> mamy taką wielką kieszeń. Tutaj nawet ona jest, ma taką wewnętrzną przegródkę, co ciekawe. Jest taka wielką, wielka kieszeń. Niestety ona znowu jest taka stosunkowo płaska, w związku z, z tym możemy trzymać tutaj duże, płaskie mm, przedmioty, jakieś kartki, instrukcje, cokolwiek. E, natomiast jakiegoś grubego pudełka czy połowy cegły tutaj nie włożymy, bo będzie nas uwierać w udo. Tutaj mamy naszytą kieszeń e, narzędziową, duża z tego jeansu. Pod tą jest na, na niej naszyta jest jeszcze jedna. Tutaj mamy dwie pętelki, dwie szlufki. Tutaj mamy kolejną taką przegródkę. Kieszeń nie jest doszyta do końca. Chyba większość spodni roboczych tą kieszeń na prawym udzie ma naszyta, naszytą tak, że ona jest mniej więcej odtąd do głównego szwu. Tutaj to jest wręcz, to jest dokładnie na środku. Z tyłu mamy dwie kieszenie. Co istotne, one też nie są doszyte. Tutaj są zaryglowane. Tutaj jeszcze dochodzi nam taka no, tradycyjna pętelka na narzędzia, a z przodu nad kieszenią plastikowy D-ring. Spodnie zamykane są na guzik, mają taką zwykłą gumkę tutaj wszytą. Jeśli regulacja gumką nam nie wystarcza, możemy zastosować pasek. Mamy szlufki, jedna, Druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma. O, czyli siedem to już jest takie minimum, które można uznać za całkiem funkcjonalne. Duży kawał materiału to jest tutaj naszyty, y, wzmacniający poliester. Po prostu jak pracujemy, szczególnie pracujemy fizycznie, no to ten element przód ud jest najbardziej narażony na, na zniszczenie. Kieszeń na nakolanniki ładowana jest od dołu, czyli już jak w większości nowoczesnych spodni roboczych, ale mimo e, budżetowej ceny, tutaj znowu ktoś z pewnych rzeczy jednak nie rezygnuje i ta kieszeń nie jest płaska, czyli znów jest przecięta, założona, bardzo ładnie to tutaj widać. To założenie tworzy nam się kopułka, dzięki temu dużo łatwiej zginamy kolana, mamy tutaj więcej miejsca, wszystko ładnie zareglowane. Jeśli chodzi o rozmiarówkę, to tak, spodnie mają stosunkowo wąski krój, mają te wzmocnienia dodane z poliestru. Jeans nie jest elastyczny, jest po prostu sztywny, w związku z tym, jeśli mają Państwo ten sam problem co ja, czyli takie grube, masywne uda, to polecałbym wziąć rozmiar większy. No wtedy w pasie będą one może troszeczkę luźne, ale spokojnie będziemy czuć się swobodnie w okolicach kolan na udach. W moim przypadku różnica między L a dwa, między X L a dwa X L była naprawdę duża i bardzo odczuwalna. W pasie spodnie już trochę mi spadały, no za to tutaj w, w okolicach kolan, w okolicach ud czułem się wygodnie i komfortowo. Podsumowując, uważam, że to jest naprawdę bardzo fajny produkt. Nie dlatego, że go sprzedaję, ale dlatego, że naprawdę tak myślę. Nie da się ich porównać do tego drugiego modelu L czterysta pięćdziesiąt, dlatego, że zupełnie do czegoś innego został stworzony. Tutaj mamy dużo więcej tych wzmocnień, które już pokazywałem, nie będę tego robił ponownie. To po pierwsze. Po drugie, zastosowany został zupełnie inny jeans. W związku z tym udało się obniżyć cenę, no sześćdziesiąt złotych to jest jednak sporo pieniędzy. W związku z tym to są spodnie do normalnej fizycznej pracy, gdzie, może, gdzie możemy je przetrzeć, zniszczyć, e, zabrudzić i dzięki temu, że no nie wydaliśmy na nich bardzo, na nie bardzo dużo pieniędzy, e, nie będzie nam tego żal. Możemy wtedy kupić po prostu kolejne. Dlatego jeśli zamierzacie budować ściankę, kłaść płytki kafelkowe, gdzie możecie utytłać się w kleju, e, jeśli jesteście malarzami, no to ja w tym momencie wybrałbym te spodnie, bo są dużo bardziej praktyczne Nie będzie serce bolało. Natomiast jeśli macie pracę, gdzie ubranie nie jest narażone na takie ryzyko, no to owszem, tamte, gdzie postawione jest na styl i na wygląd, yy, będą fajniejsze, będą dużo bardziej cieszyć oko. Obiektywnie stwierdzam, tamte wyglądają lepiej, są ładniejsze. Natomiast te są dużo bardziej praktyczne, po pierwsze przez swoją konstrukcję, po drugie przez to, że są po prostu tańsze i jak je zniszczymy, to nie będzie nam żal. Dziękuję Państwu, zapraszam do kolejnego odcinka, zapraszam do naszego sklepu. W tej chwili już te dżinsy mamy w pełnej rozmiarówce, są dostępne od ręki. Zapraszam, do widzenia.